Cześć, jestem Michał Szalacha i w dzisiejszym odcinku z serii Jak złożyć hulajnogę pokażę Wam, jak skręcić SCS-a. System kompresji SCS polega na dociśnięciu sterów za pomocą zacisku. Plusem tego systemu jest to, że pasuje on pod dwa rodzaje kierownic, oversize jak i standard. Lecz do standard potrzebna jest podkładka zwana shimem. Pierwszym krokiem, jakiego musicie wykonać, jest wykręcenie wszystkich śrubek i nasmarowanie ich, ponieważ niezrobienie tego może spowodować to, iż zerwie Wam się gwint. Kolejnym krokiem w założeniu systemu jest założenie podkładki dystansowej. Nie jest ona wymagana, lecz ja jej używam, by podwyższyć kierownicę. Następnie zakładamy zacisk, na to podkładkę ze śrubką. Skręcamy. Jeśli macie kierownicę oversize, nie jest to wymagane, lecz w moim przypadku ja mam standard, więc używam shima. Następnie zakładam kierownicę. Wstawiacie równo z widelcem kierownicę i skręcacie. Pamiętajcie, że jeśli skręcacie, skręcajcie o każdą śrubkę o taki sam obrót. System jest skręcony i gotowy do jazdy.